Long ago, the land was in turmoil. The Ashen Empire was rising, and its influence spread far and wide. The Imperial family plotted to destroy the citadel, where the Seraphim had traded their weapons for a life of prayer. In their dark laboratories, the evil Ashen forged a commander from one of their own, the Gatebreaker, whose sole aim was to bring down the cloister gates and lead their armies to victory. But the citadel was protected by immense fortifications, and the Gatebreaker needed more power to destroy them. He sought two relics of power, artifacts said to hold limitless raw magical energy. He turned to the Grimmoks, horrid abominations created in the same laboratories. The Grimmock warlord was ordered to find the artifacts using whatever means necessary. The warlord marched her troops towards the Monolith Forest, where one of the artifacts was rumored to lie buried. Oblivious to the growing turmoil, a group of adventurers were relaxing at a local tavern after their latest grand adventure.
Klasyk. Loading. The Queen followers seldom remove the masks even in private. Bla, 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 bla. Cześć wam dzisiaj, z Wizzu Wizualnie. Ta gra nazywa się Sacred Citadel. E, ja jestem tą e, Madżyną.
Check out that table there.
E, Beefy customer, check out that table there.
See anyone familiar?
Yeah, probably part of a mercenary group.
Uh, you see a lot of them around these days.
You see a lot of them around these days.
Hmm. Could be returning for the Battle of Grave Rock.
Um,
The town is under attack!
Okej, sam się z siebie pije.
Run to the hills! Run for your lives!
Oni są w trzy D zrobieni, ja myślałem, że to będzie rysowane. Okej, okay. Możecie kojarzyć takie R P G, które są... Wow! Yy, które są dość lubianymi R P G-ami. Yy, seria nazywa się Sacred, jest jedynka, na pewno dwójka, wydaje mi się, że jest trójka, chyba na pewno jest trójka, yy, nawet ją posiadam. Yy, I to jest spin-off, yy, jakby Castle Crashers, tylko w świecie Sacred. Nie do końca bym powiedział, bo Sacred jest bardzo charakterystyczne, a to coś nie przypomina Sacreda w ogóle. Ten koleś dalej pije? Właśnie się zablokowałem o krzesło. Wyskoczyłem i ten. Dobra, zobaczmy, jakie my tu mamy jeszcze ataki.
Wiem, że tu mam jakiś alternatyw atak, który nie działa na razie, okej. Tego jeszcze nie ma, czyli mam tylko zwykły atak i mocniejszy atak. Blam, blam, blam. Bam! I padli wszyscy. Ten mój mocniejszy atak to jest może coś magicznego. Dzięki, przewinęła się kamera. E, seria Sacred jest em, często mylona z Diablo Clonem. To nie jest Diablo Clone, to jest skomplikowany R P G, ale w którego gra się w miarę podobnie do Diablo. E, stąd jest ten. Jedynka, o ile dobrze pamiętam, była bardzo lubiana, ale dwójka jest uwielbiana. Dwójki chyba nie posiadam. Trójka moim zdaniem jest mniej lub bardziej nieudana. O panowie, i fireball, bla bla bla. Czy mi się kończy maneł? Nie, nie kończy mi się many, many, many. Nie kończy mi się, czyli mogę spamować was fireball. To nie jest najlepszym wyborem, bo wy mnie tu weźmiecie zaraz. Yy, bum! I, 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 i wytentegujecie. No okej. Wyszedłem. Dobra. I chciałem zobaczyć, strasznie byłem napalony na tą gierkę, zanim ona wyszła. Strasznie mi się podobała koncepcja tego przeniesienia klasycznego, mocnego, znaczy niezbyt klasycznego, ale bardzo mocnego R P G w świat e, czegoś, co mi się kojarzyło z e, Golden Axe'em, ale z
All this carnage. <laughs> So refreshing. It reminds me of my childhood. Have you found it yet, my darlings?
Not yet, Mama.
drobną ilością RPGowania.
This'll take time.
Potem się okazało, że niekoniecznie gierka ma bardzo średnie noty na Steamie.
Time! I don't have time for this!
Na przykład nie mogłem ustawić rozdzielczości takiej, jak mam ek- ekran monitor.
Torch the town! The search will go faster if this place is burned to the ground.
Na... Równie dobrze mógłbym grać na starym monitorze, bo nic ponad to nie da się wyciągnąć za bardzo. Jeżeli chodzi o silnik tej gry, tam się da tylko chyba troszkę bardziej większy, ale kwadratowy, a nie, nie pociągny, więc zobaczymy. Zobaczymy. Serio? Na razie, na razie nie jestem pod wrażeniem, rozumiem, dlaczego ludzie się pultają, bo ja tutaj miętoszę tylko jeden przycisk cały czas, bo wszelkie kombinacje nie zdają <laughs> egzaminu. No ale dobra, to może, to może ja, może ja się nie znam. Nie, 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 nie przeszedłem Golden Axe'a w, w, w swoim czasie. Achievement unlocked, can't touch this. Can't touch this. Eee, czy to się da? O, o, nice! Szczerze powiedziawszy, ta gierka mogłaby mi się spodobać. To mogłoby być zrobione bardzo fajnie. Ja wiem, że ma mieszane noty, jako właśnie rzekłem, rzekłem, ale gdyby nie problemy z rozdziałką, to i graficznie, ja lubię taki pseudo-komiksowy styl, stylizacja jest jak, jak najbardziej, stylówka jest, jest, jest jak, nie, jest. Plus nie jest to, jakby trochę bardziej rozwinięta walka była, to się może zaraz pojawi, jak mi postać tam, au, wyleweluję, coś tam zdobędę, nie wiem, jakieś inne bronie. Double jump. Ale nie ma sensu robić double jumpa. Oni się resetują w momencie, kiedy zostają trafieni, więc czy jeden z nich zostawił Macusię? Czy ja mogę złapać Macusia i bić ich ma- mace'em?
Wow! Problem, panowie, z tym atakiem lepszym jest taki. O, musiałem czekać do końca. Pick up. Okej. Przyznam, że ten miecz dużo lepiej wyglądał. Fajny jest ten w ogóle miecz. Podoba mi się. Ale nie jestem przekonany, czy... Czy, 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 czy po prostu to nie jest jedna z tych gier, gdzie się idzie tylko pod staty. Jak na maga ona jest mało magiczna. Ja nic nie... O, uuu. Coś innego zrobiłem przed chwilą. To jest jedna z tych gier, o, w których trzeba pamiętać, żeby nie wejść yy, pomiędzy bloki. Pomijam, że wszyscy wrogowie tu wyglądają jak Hulki. Czy mięso właśnie spadło z dachu? Takie, takie Hulki, to przez ten zielony z fioletem. Może nie do końca ten rodzaj zieleni, ale ten rodzaj fioletu. Plus wielcy masywni, no jeżeli chodzi o design orczanów, to się nie postarali jakoś wybitnie, ale też tragedii nie ma. Graficznie okej, dla mnie bez zarzutu. Nie mam się do czego przyczepić, a zazwyczaj jeżeli chodzi nie o jakość grafiki, ale o stylizację graficzną, mam dużo do powiedzenia.
Let's get out of here. We'll return to search through the ashes later.
A to jest całkiem, całkiem zacnie, całkiem spoko.
Bring the survivors. If they know anything, tickle them until they talk. Great suggestion, Mama.
Fajne by było, jakby plansze tutaj były tworzone mniej lub bardziej randomowo, wiecie, taki może nie Rogue Knight Legacy, ale taki, taki rogalik dla... Wow, wow, ja tu nie chcę, tam palą, tam palą, ja się fajcę, ale się dałem zlamić. Do zapamiętania, nie używać czarów, to nie ma przełożenia. Coś pamiętam, którąś z recenzji graczy kiedyś, coś czytałem, że to jest jedna z tych gier, gdzie... Żółte orki czy podpalone orki? To jest jedna z tych gier, gdzie gra się wojownikiem i nie przejmuje się resztą. To jest do wyboru był wojownik, mag, szaman i tam jeszcze coś było, jakiś łucznik, ranger, inne te, teges, teges, pick up, okej. Wow, wow.
Mmm, you look tougher than the rest. I bet you burn too, though.
Ciekawe, jak to wyjdzie po zmontowaniu, ja to będę musiał rozciągnąć. <laughs>
Are you all right? Ah, you look sh...
Jaki suchar, no come on. To jest moje zadanie sypać sucharami.
I czemu mnie nie zabili? Bo czemu mnie nie zabili oni mnie? Damage bonus, health bonus, time bonus, score. Down! Nie, nie wiem, co ta plama pod spodem robi. To ma być brąz? Srebro? I don't know. Attack, defense, dexterity, power increases the elemental damage of the wielded weapon and makes power attacks generate faster. Okay. Eee, health, ataki. Jeszcze dwa punkty. Właściwie to bym zrobił tak. <sighs> Crap! A nie X. Okej. The mine. Kopalnie. Okej. Łyka, łyka, łyka. Z czymś mi się ta muzyka kojarzy. Może ona była w Sacred i ten. Tak czy siak, rozumiem, dlaczego fani Sacred nienawidzą tego produktu.
Oi! This mine is off limits!
Czemu ja was nie mogłem? Myślałem, że jesteście N P C-ami, bo zacząłem machać i było zero, zero reakcji. Okej. Czy tam jest muzyczka od rednecków w tle? Taka jakby troszkę. Boom! Burn! Hajsy, wzięte. Kurka, to mogłaby być fajna gra na, na serię jakąś taką, nie wiem, z kimś lightowym, skinałkę, z... Ja, czy ja z kimkolwiek innym robię kiedykolwiek serię? A nie, przepraszam, są, są, ale to, to, to nie są youtuberzy, jak Maja Nemeczek, ja z wami robię serię, oczywiście, to nie, to nie, to nie był przytyk, ale chodzi mi, że z youtuberami, czy zdarzy mi się z jakimiś innymi youtuberami niż ten. Balin co prawda ma konto na YouTubie, ale też Balin, Balin youtuberem nie powiedziałbym, że jest. Jest raczej YouTube osobistością. Z Wojtkiem nic chyba nigdy nie nagrywałem, z Bocią nie nagrywałem, z Magdą nie nagrywałem. Co ja wywaliłem? Maczugę. Tema miecza. Chodźcie tu. Do gościa, wszyscy go zjadli. Oni mają łuki! Wygląda na to, że mieli ograniczoną liczbę strzału, ograniczoną do jednego. Nie, wszystko spoko, tylko gierka ma bardzo nudny jak na side-scroll brawler system walki. Wszystko załatwia się jednym klawiszem, chyba że to jest kwestia mojej postaci. To znaczy widzę, że tu mi się jakieś ataki coś ładuje chyba.
Ale to, to jest takie bardzo okazyjne i nie widzę składania komb. I X plus jeden. A. A, okej. Czyli się odblokowują te rzeczy, o których właśnie mówiłem, że ich nie ma. No okej. Czołem wieśniaki. Trzeba się nauczyć korzystać. To, to, to jest wasza kopalnia. Tak bardzo nie ogarniacie, że ja tu bardziej ogarniam? <laughs> Wrogowie. Najgorzej jak człowieka tutaj przewrócą i nie może wiać, to nie dość, że go przewrócili, to jeszcze go tu przejedzie coś. No właśnie tak. Nie? Wzięto? Haha! Źle wylądowałem. Bez telemarku, bez telemarku. Może telekrzysia strzelimy. No, no chodź, no chodź, strzelimy telekrzysia. No, uznajmy, że to był telekrzyś. E, e, rozpadł się e, bardzo. Nie, to będzie telekrzysiu. Jak jest telemarku, powiem ci Marku, powiem ci Krzysiu. To będzie telekrzysiu. Udało nam się z telekrzysiu, to może teraz nam się... Nomsy! Nomsy wypadły, fajnie. Czemu mogę podnieść mapki? Mogę mieć tylko jedną? No wypijmy sobie mapkę. Nie, mogę mieć trzy. Aha, bo ja już dwie miałem podniesione wcześniej. Znaczy trzy podniesione wcześniej, ale jedną zauważyłem, że podnoszę. Profesjonalizm. Nauczył się człowiek jednego komba i cały czas z niego korzysta. Ale to w sumie też jest nie najgorszy system, wam powiem. Jakieś tam kryształy, nie wiem, o co chodzi.
Powiem wam, że to nie jest najgorszy system, bo to wymusza na mnie korzystanie z tego tak, że mi się to wryje w pamięć, yy, pamięć mięśni zadziała i będę z tego umiał bezproblemowo korzystać. I w momencie, w którym wprowadzą coś kolejnego, to to będzie dodatek do mojego repertuaru, a nie nadmiar rzeczy, z których próbuję nauczyć się korzystać i nie do końca wychodzi, bo za dużo naraz. Więc nie przesadzajmy, tak narzekam, narzekam, ale to w sumie nie jest zły pomysł, żeby... Teraz mi się to bardzo skojarzyło z tym, z Indiana Jones, z drugą częścią, z tą kopalnią. Dobra, to nie jest zły pomysł, żeby graczom wprowadzać powoli pomysły. O, fajne jakieś. Z góry mogę ten. Wow! To po dwóch, trzech i mam taki odrzut. Coś nowego trochę. Jeszcze jakby tutaj zmiana zbroi zmieniała wygląd, to ja bym w tą grę grał. Powiem wam, że jako że ja korzystam teraz z e, cudzej kopii, nie? <laughs> Ah. I zastanawiałem się parę razy nad kupieniem tej gry, ale nie doszło to do skutku, dlatego że przyznam się wam, że średnie recenzje tej gry mnie zniechęciły. Jak była w promocji, ona dalej jest na mojej wishliście, ale jakoś tak jak była w promocji, to, to stwierdzałem, a to się nie przesadzamy, nie? Skoro, skoro ma średnie te, nie przesadzajmy, mam sporo gier tego typu do przejścia, jest Castle Crashers, jest yy, ta jedna gierka taka porąbana, którą mam przejść i nie mogę się za nią zabrać, która ma świetny ten yy, trailer. Do the dun... Nie, continue jump, no tak. Do, will you make the dungeon with me? Jakoś ta, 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 tak jest bardzo, bardzo śmiechowa. Z trailera przynajmniej. Gameplayowo ponoć ten żart jest posunięty do granic smaku i... O, nice. <laughs> Dobra. I jeszcze gold mi się pojawił u góry, w ogóle czad. Nie tak jak w M M O czasem, że zepchniecie wroga i drop zostaje tam na lawie i widzicie, leży jakiś elitarny pancerz, to nie możecie tam. W niewielu M M O tak było, ale ten fajny nawet design tych wrogów, jak się przyjrzeć. Nie jest to, nie jest to popełnione bez, bez ten. Ja jestem coraz bardziej nie tak z tą grą, <laughs> e, ale, ale, ale nie będę kłamał, że, yy, że w pełni rozumiem, dlaczego fani oryginalnych Sacredów po prostu hejcą to, to coś. Chociaż to też nie jest jakoś wybitnie skomplikowane, przynajmniej na razie. No, większość rzeczy, większość taktyk jest prosta, chyba że różnymi postaciami się to naprawdę różnie rozgrywa, to też tak może być, testuję jedną na razie. <laughs> Ma, ma dżelka.
Okej. Czyli musimy to rozwiązać tak, żeby ci goście mi nie wchodzili sobie. A, zdążyłem zrobić uniku. I to będzie zaraz dla mnie zgubą głową. Ale spoko. Tak, nie jestem tutaj bezwyciężacz. Żeby zobaczyć, z czym to się je. Fajnie by było na przykład zobaczyć, jaki tu jest system zgonów, czy na przykład ja się zamieniam w duszka i muszę dojść do swojego ciała, jak nie przymierzając w nie, nie, teraz się nabijam. Mówię o tym tylko dlatego, że szykuję się chyba zgon. Serio? Ale ta muzyka w tle jest zła. Słyszycie to? Właśnie zwróciłem na nią uwagę i kumnąłem, że, że muzycznie to nie ma się czym po-, popisać w tym momencie. Znaczy, teraz przeszło w coś troszkę sensowniejszego. Co ja robię? Potkę chciałem użyć. Kurka, jest jakieś takie M M O. Dragon Saga to się kiedyś inaczej nazywało. Ale jest M M O w takim właśnie klimacie, że biegacie, tylko wiecie, jak Maple Story, bardziej takie manga anime, a to właśnie nie jest manga anime i to mi się bardzo podoba. Gdzie jest topór? Jest topór. To jest ma Macuś, ok. I to jest... Jaką kosę mam teraz? Czad! Dobra, proszę Państwa, przeszliśmy chyba. Nie jestem pewien, czy w stu procentach. A jak nie, to się zdziwię. Fajne, że dodali elementy platform-, platformówkowe do tego. Jestem na tak. Podoba, podoba mi się, jak to jest rozegrane. To jest taki, taka trochę biedna próba podejścia do modernego, e, modernistycznego, nie, nie pasuje, modernego, e, tego mm, Golden Axe'a. Why not? Ja jestem na tak. Koniec planszy? Tak. Proszę Państwa, ja Wam dziękuję za uwagę. Ta gra się nazywa Sacred Citadel. E, I hej!
Co my tu jeszcze mamy? Dajmy sobie więcej w atak, więcej w defense i jeszcze więcej w power. Accept. Monolith Forest, o las. Grimlock Fortress, Mossback coś tam. Enter the town. Mogę wejść. O, mogę wejść sobie do miasta. The Seraphim Mage has a beautiful voice and did a bit of coś tam, coś tam. Rockshell Village. To, co chciałem sprawdzić, to jest... E, nie, nie ten. Ten kla-, o, ten. Mam tutaj takie różne cusie. Widzę, co mam ubrane. Swap weapons, ok, bla, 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 bla. Kryształy. Co to są? Bo coś mi pisało o kryształach. Ataki, duracje, bla. Bla, bla, okej. Um, czy jest tu na przykład merchant, do którego mogę się wbić i zakupić sobie... O, pani w ładnym stroju. Fajnie.
I got shiny things for you. Come take a look.
Pewnie, że tak. Kryształki. <laughs> Bo shiny things for me sprzedaje kryształ. To było dobre.
I got shiny things for you. Come take a look.
Co to jest? You do not meet the required level. Co to jest w ogóle? Nie do końca kumiem, ale okej. Z tym gościem nie mogę pogadać. zero do osiem, czternaście. Brak mi hajsów, żeby to kupić.
Change your equipment.
Ej! A, uuu.
Hey, you! Want to place a bet?
Challenges. Okej. To wygląda na to, że w tej gierce jest sporo takich fajnych rzeczy pobocznych. Oprócz fabuły biegnij do przodu, bij, bij, zabij, morduj. Jestem zaintrygowany. Czy moje włosy to tak naprawdę jest takie
Change your equipment. Change your equipment.
troszkę biednie, no ale dobra. czterysta pięćdziesiąt. A kupmy to, zobaczmy jak to działa. Zobaczmy jak to działa, no zobaczmy. Okej, ubrało się coś, ale mój wygląd się chyba nie zmieni. Ale nie, ale nie, jest, jest nie, nieźle, jest nieźle. W ogóle wygląda, jakby miała takie chude nóżki, one nie są chude, bo te buty są brązowe na brąz-, brązowym tle, ale mają, e, z przodu ochraniacze złote i to, czy tam żółte, nie wiem. To wygląda nieźle. Podoba mi się, podoba... A, tego nie obczaiłem. Wejdy są pod prawym tym.
A jest blok jeszcze, dobra. Mogłem to obczaić podczas walki. Kurka, serii może nie, ale to jest gra, do której można czasem wrócić, bo to wygląda na bardzo sympatyczny produkt. Jestem mile zaskoczony, szczególnie po raczej negatywnych recenzjach, które czytałem od ludzi, których recenzje lubię czytać. Bo zazwyczaj się mniej lub bardziej zgadzam z ich zdaniem. Nie wiem, może gra się robi gówniana później. Nie pamiętam dokładnie, o co się czepiali w recenzji. Poza tym, że to nie jest Sacred. Aaaa!